Hej, cześć, witajcie, ja jestem Polski Chomik. Dzisiaj jesteśmy, jak widzicie, w Minecrafcie. <clears throat> To już jest nasz drugi odcinek z naszej serii. Tak, od tamtej serii się nic nie pozmieniało, siedziałem w domku. I właśnie teraz postanowię chyba... Chwilkę ustawię sobie na normal. Teraz mi jak widzicie trochę lepiej Minecraft działa. Nie wiem, jak to będzie widać na nagraniu się strasznie... Na filmie się wszystko właściwie ścini. U mnie pisze, że mam 8... Co? U mnie pisze, że ja mam po 18 FPS-ów, coś takiego. Ale mi tam dobrze wszystko działa. Tylko nie wiem, dlaczego tutaj Minecraft tak dziwnie... Kurna, wybuch, dobra. Dlaczego ten film tak dziwnie się nagrywa, to nie moja sprawa, tylko <clears throat> programu do nagrywania. Dobra. W dzisiejszym odcinku chciałbym sobie ogólnie pozbierać trochę może nasionek i chciałbym zbudować sobie jakoś, nie wiem, farmę, coś takiego. I pewnie na filmie będą teraz takie ściny, że dupa, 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 dupa. Tak, będą takie ściny, więc będę tego musiał zrobić. Więc to nie będzie po prostu moja wina, tylko tego wszystkiego, bo to nie wiem, czym to jest w ogóle spowodowane, te lagi, bo no, ja to mówię teraz, mam bardzo dużo FPS-ów i tam bardzo dobrze się gra właściwie, ale nie wiem, czym jest powód, jaki jest powód tego wszystkiego. Więc wybaczcie mi za te ściny, jak są w ogóle, jak nie ma ich, to jest bardzo dobrze. Jak są, to wybaczam, to przepraszam was bardzo, to nie jest moja wina, tylko tego komputera. Dobra, schowam sobie. Po co? A, dobra. Mniejsza z tym. Chciałem coś tam zrobić. Wezmę sobie pochodnie. I może sobie trochę <clears throat> poeksploruję. Tak, potrzebuję mi... Muszę sobie troszeczkę poeksplorować ten świat. Znaczy, w odcinku będziemy eksplorować, bo na razie nie chce mi się tego robić. W następnym odcinku to tak mniej więcej chyba powiem, że w trzecim odcinku będziemy robić dom, większą chatę, tam zrobię jakieś przyspieszenie i będę tak budował taką chatę, nie wiem, w górze możliwe, bo lubię bardzo się budować w górach, więc pewnie zbuduję chatę w górze, tak. Buduję chatę w górze i to będzie na tyle z tego. Dobra, nic nie ma jedzenia, ale idziemy. Dobra, ja bym ogólnie teraz, właśnie teraz miałem eksplorować, tak to bym ogólnie się wybrał do górę. Pozbieram tam od razu troszkę cobblestone'a, może znajdę jakieś zwierzęta, to sobie pozabijam i tego. Chyba niedobrze. Nie wiem właściwie, tam przed chwilą ginął. Okej. Tutaj jest nawet taki fajny. <clears throat> Tak śpiewam sobie troszeczkę, bo mi się nudzi to.
Tutaj siedzenie, ale to nic. Dobra, może ja sobie tutaj zaznaczę waypointa zrobię. Napiszę sobie, że tu na przykład, no nie wiem, tu będzie taka kopalnia, dobrze pisałem? Tak, taki <laughs> kolorek. Dobra, kopalnia. A chwila. Widzicie? Chwila, wydawało mi się, że miałem X-raya. I czemu ten checkpoint jest ustawiony w ścianie? Co? Jakiś lag był, ale to nie moja wina. No, to jest, nie jest moja wina, prawda? Wierzycie mi? Czy nie wierzycie? Jak nie wierzycie, to nie jesteście moimi fanami. Dobra. Nie wiem, tylko pod moim filmem tamtym jest na razie ogólnie tak na bieżąco. Jest 6 wyświetleń i 6 wyświetleń i Jezu, 6 wyświetleń i 1 like. Więc na razie tam słabo, słabo jest, ale dopiero to jest jeden dzień dopiero, więc i tak ja dopiero zaczynam na tym YouTubie, więc tam pewnie to szybko tak się wszystko nie rozwinie. Więc to nie jest moja wina. Jeśli nie chce ktoś oglądać tego filmu, to może sobie obejrzeć kogoś innego. I mam nadzieję, że ten, co klucz podałem w poprzednim odcinku, w linku podałem, przydał wam się, ale podoba i ktoś... No tam, dobra, nie będę się z nim bił. Nie wiem, właściwie nie ma chyba sensu się z nim bić, jak on mnie pewnie zabije, bo ten taki drewno, tak będę, gdzie dużo drewna jest. Co za debil, a ja nie wiem w ogóle, co się dzieje. Wybuchło coś za mną, a tu dupa rozwaliło mi połowę hacjendy. Czekajcie, ja na chwilę wyjdę z tego, z map tego. Wejdę jeszcze raz, bo się taka ścina zrobiła i nie mogę nic zbierać. A teraz mogę? O, teraz mogę zbierać. Dobra, jest dobrze. Ja pierdzie. Piszę shift na klawiaturze, nie wiem, co się dzieje. Jakby ktoś umiał, jakby ktoś mi powiedział w komentarzu pod filmem, jak to robi, bo wciskam teraz cały czas shift, temu komuś wdzięczny, że mi to powiedział, ale na razie nie wiem, jak to rozwiązać. Na razie żyję jakoś tak i nie mogę stać na shifcie, więc dużo odcinków z chodzenia w cave'ach nie będzie. Bo będę spadał do jakichś kanionów. Nie będę mógł nic zrobić. Ej, dupa. Dupa, dupa, dupa. Dobra, coś takiego będzie tu stało. Dobra. To właściwie to już zaczynamy odcinek trzeci, bo już buduję kolejną chatę, nie? To wiadomo już jest, że buduję kolejną, nawet to widać. Okej. Drzwi. O, kurwa. Nie tak.
Chyba to chyba trzeba zbudować tak, a następnie tak. O, no i to będzie chyba tak otwarte. A to będzie otwarte. O. No i jakieś tu wejście mamy. To będzie chciałem wejście do tego, do ogródka zejść, chatę sobie wejście. To był spoko chyba pomysł. A nie wiem, jak wy tam sądzicie, bo dla mnie to był bardzo fajny pomysł. Dobra, na początku teraz zrobimy sobie 3 kamienny kilof i pójdziemy do jakiegoś cave'a sobie pójdziemy. Poszukamy sobie jakichś surowców. Tak to by się przydało bardzo surowce poszukać. Bo nic tu nie ma. Chyba. O, ktoś tu <clears throat> chrypa, wiecie. Nie wolno tak krzyczeć za bardzo. Nie wiem. Bo to jest bonsłon, czy z kości zbudowany miecz, ale to sobie trochę tego drewna. To będę mógł sobie zbudować ten mój domek. I dlaczego nie sprintuję? Nie sprintuję dlatego, że ponieważ nie mam w ogóle moja postać jest strasznie głodna. No i się zatrułem, Jezu. Moja postać nie będę jej przemęczał, żebym nie musiał szukać tylko jedzenia, wiecie. Jedzenie może zajmiemy się pewnie w kolejnym odcinkiem, pozbieram. Nie widzieliście, to sobie przewinijcie film i zobaczcie, jakiego giganta przed chwilą. Naprawdę, czy ja muszę wychodzić? Dobra, nie muszę wychodzić, bo już myślałem, że będę musiał wyjść i tego. Będę musiał wyjść i tego, bo mi się znów zawiesiło wszystko. No czasami takie ściny będą, bo nagrywam film. Więc dobra, chyba wrócimy do domku, bo tak za daleko się oddaliłem od niego. O kurna, się ścina. Kopalnię własną chyba zbuduję. Będzie tak chyba lepiej nawet. Według mnie tak będzie chyba bardziej lepiej. No tak. Dobra, to wracamy szybko. Szybko, szybko, szybko. Więc sobie tak zabiję sobie po drodze. Podobieństwo, że coś mnie tu jeszcze zabije. Ale na razie jest bezpiecznie tutaj. Dobra, dużo drewna. Pozbieram jeszcze tutaj troszeczkę. Tak do staka pozbierajmy sobie. I możemy wyruszyć do naszego domku. Bardzo, bardzo się zarąbista ta jest ten modyfikator, ten timber. Coś tak mi się podoba. Super. No to jest po prostu coś fajne. Weźcie, jeśli ten modyfikacja wam się podoba lub podoba wam się inna modyfikacja, jakie tu mam. Albo tak, jeśli te modyfikacje wam się podobają, napiszcie to w komentarzu, nie wstydźcie się napisać tego. No tak, tak, dobra. Okej, mam cobblestone, mam, dobra, to się przyda, to zrobię sobie szybciutko piecyk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? 8 potrzebne jest? Dobra, super.
O, dobra, sobie postawię tutaj. Dobra. To się wszystko przypali. Tu pochodnie, pan, okej, dwie pochodnie. To ja się może teraz zajmę zbieraniem tego wszystkiego, tych nasionek. I zbuduję sobie tą farmę. Tak na szybko, szybciutko taką mini na razie farmę zrobię sobie. Bo następnie pewna sprawa, to coś takiego. I bo pozdrawiam cię, jeśli to oglądasz, ale pewnie tego nie oglądasz. Dobra. Kit z tym. Zapomnijcie. No, ale tu bidę mam. Hehe. Nie obrazicie się, jak wezmę sobie dwa pork chopy. Dwa pork chopy. Bo nie przeżyję tutaj, więc muszę coś zjeść. Chyba się nie pożałuję tego. Pam, pam. To ja mam tutaj tylko dwa okna? Weź, teraz to zrobię więcej. Po co mi tak mało? Co? Okej. A nie, to ty. Dwa. Raz, dwa. No i dobra. Tutaj to. Robimy, tak się robi, tak się robi motykę. Nasionka. Sobie płotki dookoła tego. Okej, jak się robiło? Chyba tak. Czy to tak się robiło? Nie. Co? Albo mój komputer się zlagował, albo coś tu jest nie tak. No to się tak robiło. A, no to się tak robiło, dobra, <laughs> spoko. I... Dobra, to coś jest tak mniej więcej porówno. O, idealnie. O, to teraz mi to zajmie. Ta, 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 ta. Chwila, zapomniałem, że to musi być równe. Kit z tym, dajemy wszystko, bierzemy w to. Dupa. Chuj, nie starczy. A, patyki. 22 tylko płotki, naprawdę. Naprawdę. Poczekajcie, wyjdziemy. No co jest, kurwa? Jakie kurwa pole siłowe? Co jest, kurwa? <laughs> Chyba to jest pole siłowe. Drzwi nie mogę zamknąć. O, zamknęły się. Chwila. Co kurwa, ja tu mam O, jest! Pole siłowe zniknęło. Czekajcie, włączę z powrotem sobie Del setting. I wezmę sobie z powrotem tiny.
Chyba tutaj może być. Ja pierdziel. No to nie wyjdzie, to ich zniszczę. To się stało tak szybko jak zamknięcie restauracji przez Magdę Gessler. Hehe. Dobra, jest wszystko zrobione. Włożę sobie te patyki tutaj. Dobra. Mieczek. <clears throat> Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeśli film się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki za oglądanie tego filmu. Ja już wyłączę nagrywanie. Na razie i cześć.